Cześć, ja jestem Willy i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. Dzisiejszy odcinek zaczynamy na jakimś zadupiu na środku oceanu, który nazywa się Wyspami Marshalla. Wyspy Marshalla to jest skupisko kilkudziesięciu wysp, o których podejrzewam, że w większości nigdy nie słyszeliście. Możliwe, że z wyjątkiem tej wyspy. Tutaj mamy Bikini Atoll, czyli podobno to miejsce, pod którym mieszka SpongeBob Kanciastoporty. Nie wiem, czy to jest prawda, powiem szczerze, że ja trochę wątpiłem w to, ale potem jak poczytałem o tym miejscu, jak dowiedziałem się, jakie tutaj rzeczy się odpieprzały w przeszłości, to ta idea gadającej gąbki mieszkającej na dnie oceanu w domku z ananasa wydała mi się całkiem sensowna.
It's beautiful. I'll take it.
Zaraz wam powiem, co to za historia, ale najpierw jeszcze rzućmy sobie okiem na tą wyspę, która jest obok. Tutaj mamy Enewetak Atoll. Częścią tego atolu jest wyspa o nazwie Runit i na tej wyspie możemy znaleźć taki tajemniczy obiekt. On jest bardzo duży, on ma ponad 100 metrów średnicy, czyli gdzieś tyle co boisko do piłki nożnej. Te małe kropki, które tutaj widać, to są ludzie, takie to jest duże. Na tym zdjęciu to wygląda, jakby tu się rozbił jakiś statek kosmiczny, natomiast w rzeczywistości to nie jest statek kosmiczny, a jest to wielka betonowa kopuła. I tutaj chyba należy zadać sobie pytanie, co właściwie robi taka wielka betonowa kopuła o średnicy 100 metrów na środku Oceanu Spokojnego, a także co takiego znajduje się we wnętrzu tej kopuły. To będzie długi temat, więc zacznijmy po kolei. Jak już wcześniej mówiłem, znajdujemy się na terenie Wysp Marshalla. Wyspy Marshalla aktualnie są niepodległym państwem, natomiast po II wojnie światowej znalazły się one pod kontrolą Stanów Zjednoczonych. No i Stany Zjednoczone zauważyły to, co ja na początku odcinka, czyli że to jest jakiś zadupie na środku oceanu. Nie ma tutaj zbyt wielu mieszkańców, więc można ich w miarę szybko ewakuować. Innymi słowy, szkoda, żeby się to wszystko zmarnowało.
Now, James, will you tell them that the United States government wants to attempt to turn this great destructive force into something good for mankind, and that these experiments here at Bikini are the first step in that direction?
Dla tych, którzy nie szczaili, o co chodziło w tym filmie, to ten gościu im powiedział mniej więcej tyle, że muszą wszyscy wypierdalać z wyspy, bo Amerykanie chcą sobie tutaj potestować broń nuklearną. Tak więc przez następnych kilkanaście lat Wyspy Marshalla stały się bardzo wybuchowym miejscem i możemy to nawet zobaczyć na Google Maps. Tutaj przykładowo widzimy, że jest napisane Elugelab. Co to jest ten Elugelab? Tutaj nic nie ma, jest tylko woda. I faktycznie, aktualnie Elugelab nie istnieje, natomiast kiedyś znajdowała się tutaj wyspa o takiej nazwie. Znajdowała się do momentu, kiedy Amerykanie nie postanowili, że przetestują tutaj swoją pierwszą bombę termojądrową o nazwie Ivy Mike.
5, 4, 3, 2, 1, T0.
Tutaj mamy listę najpotężniejszych testów nuklearnych, jakie zostały kiedykolwiek przeprowadzone. I jeśli teraz spojrzymy sobie na te testy, które zostały wykonane przez Stany Zjednoczone, to one wszystkie miały miejsce właśnie na atolach Bikini i Enewetak. Tutaj mamy najpotężniejszy test nuklearny przeprowadzony kiedykolwiek przez Stany Zjednoczone, Castle Bravo. Moc 15 megaton, czyli przeliczając na takie bardziej normalne jednostki, to byłoby dużo w chuj. Pokażę wam to nawet na przykładzie, bo znalazłem taką stronkę, która pozwala przetestować atak nuklearny. Więc załóżmy, że rzucilibyśmy sobie taką bombę nuklearną na Warszawę. Zacznijmy może od czegoś słabszego. Little Boy Hiroshima 15 kiloton. Zobaczmy, co by się stało, jakby ją tutaj zdetonować. 66 tysięcy trupów, 183 tysiące rannych. Całkiem, całkiem. Chociaż przyznam, że nie takie rzeczy w Minecrafcie się robiło, więc podbijmy sobie tutaj to do tej bomby, która została użyta w teście Castle Bravo. 15 megaton, czyli 1000 razy tyle, co bomba rzucona na Hiroshimę. I gdyby ją rzucić na Warszawę, to by już nie było Warszawy, ani nie było niczego, co było w okolicy Warszawy. 1 389 000 trupów, 518 tysięcy rannych. Wniosek z tego taki, że lepiej mieszkać na Podkarpaciu. Co ciekawe, ta bomba, która została użyta w teście Castle Bravo, w założeniach nie miała być aż taka mocna. Amerykanie zakładali, że ona będzie miała 6 megaton. Natomiast coś tam pokręcili w obliczeniach, nie przewidzieli pewnych reakcji chemicznych i wyszło 15 megaton. No, zdarzają się takie przypadki, chcesz sobie kupić jachtunga na Sylwestra, dostajesz laskę dynamitu. Tak czy inaczej, ponieważ ta bomba była znacznie mocniejsza niż zakładano, to jej skutki były odczuwalne także na terenach, które nie zostały ewakuowane i to prowadziło do takich powalonych sytuacji, że ludzie myśleli, że pada śnieg, a to co padało to nie był śnieg, tylko opad radioaktywny. Po kilkunastu latach bombardowania Wysp Marshalla ładunkami nuklearnymi, to miejsce stało się dosyć radioaktywne. I dopiero w latach 70. Amerykanie doszli do wniosku, że może wypadałoby wreszcie ten cały syf posprzątać. Wysłali więc oni tutaj swoich ludzi, żeby oni pozbyli się tej zanieczyszczonej gleby. Tutaj macie fotkę z tej operacji oczyszczania. No i nie żebym ja był jakimś ekspertem od promieniowania, od zasad bezpieczeństwa i tak dalej, ale czy oczyszczając napromieniowaną glebę na wyspie, która od kilkunastu lat jest napierdolana ładunkami nuklearnymi, nie powinno się ubrać jakiegoś kombinezonu ochronnego? Co oni tam myśleli, że fundamenty pod Biedronkę kładą, a tak naprawdę sobie gołymi rękoma przerzucają radioaktywny pluton.
I had never even heard of Enewetak. I never knew that there were 43 nuclear tests out there. I didn't know it was radioactive. There was no special gear issued. We were just issued our normal warm weather gear.
Tak czy inaczej, po 3 latach tej operacji wydobyto 73 tysiące metrów sześciennych radioaktywnego gruzu i pozostało już tylko znaleźć jakieś miejsce, gdzie można to wszystko wypieprzyć. No i w ten sposób dochodzimy do odpowiedzi na to, czym jest ta tajemnicza kopuła znajdująca się na atolu Eniwetok. W miejscu tej kopuły kiedyś znajdowała się dziura, taka jak tutaj. Ta dziura powstała w wyniku jednego z testów nuklearnych o nazwie Cactus. No i Amerykanie uznali, że w sumie okej, mamy dziurę, no to weźmy tam, wypierdolmy te wszystkie jakieś tam radioaktywne odpady i inne rzeczy i posprzątane. Zalejemy to na końcu betonem i wszystko będzie fajnie i w ogóle. No absolutnie genialny pomysł, żeby wywalić 73 tysiące metrów sześciennych radioaktywnego syfu tuż obok oceanu. Co złego może się stać? Aha. Czyli istnieje ryzyko, że w przyszłości ta kopuła zostanie kompletnie zalana przez ocean i całe to toksyczne gówno będzie do tego oceanu wyciekać. A w sumie to już w ogóle już teraz wycieka, dlatego że o ile ona została od góry zalana betonem, to nikt nie postanowił, żeby zalać ją także od dołu i to dno nie jest do końca szczelne i już wycieka do oceanu, więc ile rzeczy można zjebać w jednym miejscu? Skoro już wiemy, co robi wielka betonowa kopuła na środku oceanu, to teraz przenieśmy się do łodzi i dowiedzmy się, co robi ten koleś wiszący na płocie. Wygląda, jakby zdechł. Nie rusza się totalnie na tych zdjęciach, więc albo zdechł, a możliwe, że wrócił po prostu najebany do domu i poddał się na tych ostatnich kilkunastu metrach. Tak czy inaczej, gościu kompletnie się nie rusza. Aż do tego momentu. Tutaj ewidentnie ręka jest zgięta, patrzy się w kamerę i teraz dopiero przeskakuje przez bramę i sobie poszedł. Mocno podejrzany typ. On ewidentnie coś tutaj kombinował, no bo nawet gdyby on przeskakiwał przez bramę, już pomijając czemu to robił, to kto przeskakuje przez bramę w taki sposób? To nie ma sensu. Niestety nie dowiemy się, co tutaj było wcześniej, dlatego że tu już tego nie widać. To jest pierwsze zdjęcie, więc jedyne co pozostaje to domysły. I mi się wydaje, że on po prostu zobaczył, że nadjeżdża samochód Google, zobaczył tą kamerę, nie chciał być na zdjęciu, poczuł się głupio, więc uznał, że najlepsze rozwiązanie to jest udawać płot. Nie wiem, czy to jest faktycznie optymalne rozwiązanie, ale w sumie wygląda jak płot. Powiem wam, że nawet jakbym tak szedł chodnikiem, to bym go nie zauważył. Pomyślcie sobie, że on teraz może być nawet w waszym domu i nie zdajecie sobie z tego sprawy. Na Google Maps jest taka funkcja, że jak klikniemy sobie na nazwę jakiegoś państwa, na przykład Polski, to wtedy na czerwono wyświetlą się granice tego państwa. Tak samo tutaj klikamy na Niemcy, mamy granicę Niemiec. Teraz kliknijmy sobie na Chiny.
Coś się popsuło.
Na pierwszy rzut oka to wygląda jak błąd, że ta funkcja nie działa w wypadku niektórych państw, ale tak naprawdę Chiny, Rosja, Indie to są państwa, w których istnieją spory co do tego, gdzie dokładnie przebiegają ich granice. I gdyby teraz Google sprawiło, że klikniemy sobie na Chiny i gdzieś tam wyświetlą się granice, to jakieś inne państwo, które ma spór o te granice, na przykład Indie, miałoby o to ból dupy. A jakby narysować te granice gdzie indziej, to znowu Chiny by miały ból dupy. Czyli innymi słowy, jedyna opcja, żeby nie wywołać bólu dupy u żadnego z tych państw, to jest w ogóle nie narysować ich granic. Tutaj mamy coś podobnego, Półwysep Krymski, który Ukraina powie, że należy do niej, Rosja powie, że należy do niej. Więc teraz w jaki sposób to rozwiązać na mapie? Jeśli odpalimy sobie mapy Google'a z Ukrainy, to wtedy nie będzie tutaj żadnej granicy między Półwyspem Krymskim a Ukrainą. Ale teraz jeśli to samo miejsce odpalimy z Rosji, to pojawi się granica, linia ciągła sygnalizująca, że to są inne państwa. A jeśli odpalimy to jeszcze z innego kraju, który nie jest ani Rosją, ani Ukrainą, to wtedy pojawi się taka linia przerywana. Czyli innymi słowy, oficjalne stanowisko Google w tej sprawie jest takie, że
A ja mam to w dupie.
na zakończenie odcinka pokażę wam jeszcze ten przepięknie wyglądający i przede wszystkim wysoce wyspecjalizowany samochód. To by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!